Cześć, czołem, Kluski z Rosem z tej strony, Aku ze mną jest Micha.
Jestem.
I to jest nasz Ugly to
Beauty. Mm.
Challenge. Yy, ogólnie ja się upieram przy dwudziestu minutach, ale Michał powiedział, że ją w pięć zrobi, więc mamy piętnaście.
W piętnaście! No, patrzcie, jaka ładna tutaj pani, ma taki brzuszek tutaj, taki mm, brzuszek, ma tak fajnie cycki do góry podniesione i taką fajną dupcię, taką, taką, mm, no, dobra, mniejsza.
Dobrze. Ale później sobie pokazujemy na Discordach.
No oczywiście, że tak.
Yy, dobrze, to ja proponuję od teraz start. Ja mam stoper włączony.
No, to ile?
Yy, piętnaście minut mamy.
Ale to już poleci?
Tak, leci.
No, Boże, ale jaki ona ma nos?
Yy,
A, nie chciałem tutaj nic kliknąć, już zepsułem milion rzeczy.
wiesz co, ja nie umiem w ogóle w kasa i, i to jest problem.
Ja też coś, ja też nie umiem w kasa.
Fu. <laughs> Co ja jej zrobiłem w twarz?
Kurde.
<laughs>
<laughs> Już się boję, co jej zrobiłeś w twarz.
Eee, Troszkę może taki, a jak spojrzeć do szasek, o taki, o taki.
Jak, jak naprawić to w ogóle czoło zrypane? A czekaj, oczy się wysuwało jakoś.
No właśnie nie wiem.
Czekaj, o Boże. Czekaj, może ja te, ja, jej oczy jest mniejsze, bo o nie, nie da się tego zmniejszyć. Czekaj, to się nie to zmniejszało. O. O Boże.
Okej.
A, bo nie można korzystać z gotowców, zapomniałem.
<laughs> Micha.
Dobrze. No co?
Tak. Ogólnie to jest, to jest challenge, może coś porozmawiamy o tym, wiesz, w trakcie.
Czekaj, jeszcze ucho ma. Um, to jest challenge, jest beznadziejny, mi się nie podoba w ogóle. Zrobię takie wary obciągary.
Ale dobra, nie beznadziejnych, może tak powiem, jak ci się gra w czwórkę ogólnie?
Beznadziejnie.
<laughs> No.
Znaczy wspaniale, bo za darmo.
<laughs> Tak, bo Michał aktualnie jest na moim koncie.
Co za usta.
Mm.
Nie.
A jak jej usunąć taki pod... O kurde, co ja zrobiłem przez przypadek?
Jakie ma, jakie, jaką ma małpią, małpią dupę na mordzie. Co, jakie jej czoło? O! A tak usunąć. O Boże.
Dobra, ona się ma z przodu prezentować, nie od boku.
Racja? Ale jej te oczy. Czekaj, jak się ruszało oczy? Nie tu, nie tu.
Dobra, moja będzie miała wielkie oczy.
Nie tu.
Ogólnie pamiętaj, że masz ją ubrać jeszcze.
Bo te oczy są za... A tak się robiło. A, o Boże.
No Michał, może o czymś porozmawiamy w trakcie. Nie wiem.
Um,
O Simsach. Jak, na jaki dodatek czekasz ogólnie, Michał, na Simsów?
<laughs> na aktualizację kasa by działało lepiej. Nie mogę.
<laughs> Ale, ale wiecie co? Ja się tak nastawiałem fajnie, nagram kasa z Michałem, w ogóle będzie fajnie, będziemy gadać o Simsach, jak to zawsze z Michałem gadam dwie godziny o Simsach.
O.
A teraz Michał, no, aktualizacja kasa, nie będę się odzywał.
Załamałem się. Dobra, nie. Taki dodatek lubię. Yy, yy, znaczy, no, czekam na jaki dodatek.
<laughs> Czekaj. piętnaście minut mówiłem?
Tak, piętnaście, nie martw się.
Super piętnaście minut. Mm, no to czekam na, na studia czekam.
Ja ją ubieram powoli.
Co kurwa? Ty już skończyłeś jej mordę?
Twarz. Tak, kończę.
Ryj.
Znaczy, znaczy nos jeszcze będę mieć do poprawki, ale ją ubiorę tak wstępnie, żeby później się tym nie przejmować.
Aku, nienawidzę cię.
<laughs> Ja ciebie też. Mówiłem dwadzieścia minut? Nie. Mogłem powiedzieć, licytować się z, ciebie, z tobą i byś pewnie powiedział jeszcze dziesięć.
No nie. Jaka płaska morda.
Um.
Ale co jej się stało z tym nosem? Z tym... Czekaj, da się jakoś podnieść nos? O, może... Czekaj. Nie, to jest jakiś... Nie, nie, nie. Nie.
Ej, tak bardzo nie potrafię w te Simsy ogólnie.
Ej, chyba, że od przodu się łapało nos do góry. Nie, nie, nie.
Michał, ale popatrz, chociaż są plusy, poćwiczymy kasa.
<laughs> Czekaj, jej brwi jakieś narysuję, bo ono w ogóle brwi nie ma. We wezmę pierwsze, lepsze.
Ej, powiem tak, Michał, ja myślałem, że ty mnie rozpieprzysz w tego kasa, tak szczerze, bo ja z kasa nie korzystam.
I je jakoś ukształtuję. Gówno prawda.
<laughs> Ej, ale, ale świetna zabawa jest, jedną minutkę jeszcze za...
Boże. Aku, ile, ile zostało, ile zostało <laughs> minut?
Ile zostało minut? Już ci mówię, dziesięć minutek masz. A już simkę skończyłem.
Boże.
Ja jeszcze ją poprzerabiam trochę.
No mam nadzieję. O Boże.
Ej, ale, ale tak szczerze, jaką simkę będziesz robił, jak ją będziesz ubierał, czy nie masz w ogóle pomysłu?
Na kosmitkę. Bo tak na razie wygląda. Czekaj, ja wiem, ja wiem, co można zrobić. Można to wszystko zakryć makijażem. Zamalujmy jej mordę. Czekaj, nie weź tu, bo to ja
Micha, nie klij za bardzo, proszę cię.
pierdzielę. Powiedziałem pierdzielę. Nie, to ciągnę za mordę, to się od boku jakoś robiło. Albo i nie. To tu się robiło? Nie, tak się nie robiło. O, tak się łapało. O, trochę, trochę niżej to, co...
O, brwi.
O, o, coś, coś, coś już, coś już jest.
Ej, ale to jest smutne. Na serio już skończyłem tą simkę.
Aku, ty jesteś w ogóle cipa jakaś.
<laughs> To czekasz na studia. Ej, ale wiesz, że został jakiś dodatek zapowiedziany ogólnie teraz, na teraz.
To dobrze. Może będzie też o kosmitach. Bo to tutaj się, bo to, co tutaj się od Janie Pawła u mnie, to jest nie z tego świata. Dobra, walnę i takie, eyelinera. Nie, bo dobra, bo ma za duże te rzęsy.
O, o Bożeż.
Róż, żeby zakryć krzywą mordę.
Takie coś? Gdzie to jest to takie?
Szminkę.
Ej, zgubiłem taki strój. O, w tym będzie zarąbiście wyglądała.
Pierdzielne i to. O, bo... Dobre, dobre mi się podoba. <laughs> Ona wygląda jak facet.
Michaś, dziesięć minut nam wystarczy, wiesz?
Trzy sekundy. <laughs> Czekaj, teraz jej te cycki, to sadło zmniejszę. Kurde.
Wszystkie stroje robimy?
To, no nie no, weź.
<laughs> Wszystkie.
Pliska. To, to sam se rób wszystkie, jak masz czas.
No ale Micha, co jest...
Ej, a ona nie jest w ogóle jakiś gender pozaznaczone?
Znaczy ona jest bardzo umięśniona, ale nie, nie, nie tykamy tego umięśnienia.
Nie.
Umówmy się, dobra?
To odchudzę na maksa jak się da, ale to wygląda koszmarnie.
Ale nie możesz jej odchudzać tak, wiesz, tymi suwaczkami.
No ręcznie!
No.
Macam ją wszędzie, po cyckach, po dupie. Te cycki trochę w dół i mniejsze, bo one są straszne. W ogóle ona ma takie...
Ale, ale wiecie co? To jest najlepsze.
Garba ma?
Ja zawsze wiedziałem, że z Michałem tak wyjdzie odcinek z Ugly to Beauty Challenge i go wkurzałem. Więc wreszcie to bym nagrał. A ja myślałem, że Michał będzie tak mnie rozpieprzał, w ogóle on to będzie robił milion strojów i takie tam. Micha, na szybko musisz ubrać tą simkę, mam gdzieś. Pokazujemy każdy strój.
No nie no kurde, Aku. Hejcę cię.
Damy radę. Dasz radę.
Czekaj, bo ona jest jeszcze łysa. <laughs> Dobra, jakieś włosy. Nie, kolor taki na brąz jej walny. O, tak wygląda nawet nie najgorzej.
Czemu mnie hejcisz w ogóle, Micha?
Bo po co mi tyle, po co jej tyle ubrań? Przecież tak ją usuniemy, będzie zdeletujemy.
Nie usuniemy, zdeletujemy, tylko opublikujemy na moim originie.
W dupie. Tak ją ubiorę. O, ona będzie totalną gwiazdą. Nie, z modów nie miało być ciuchów, to nie.
Micha, a mój plan został taki, jak miałem wcześniej.
Czekaj, to ja dam cały ten... Jaki miałeś plan?
Na rosyjską panią.
A. Nie, to ja odwalę na gwiazdę, bo ona wygląda po prostu. Może jakąś luźną sus... O, takiej dam. To jest dobry pomysł. I w ogóle nie mam dźwięków z gry, co nie? W sensie nie dźwięków, tylko muzyki.
Oj tam, oj tam, damy radę.
No żebym coś grał, bo taka cisza tutaj pustka macie.
To tam coś tam dorzucisz.
Jak, jak...
Bożeż, ona...
Dobra, nie wiem jak się w sumie nagrywają te dźwięki. Może to jest za głośno, może nie.
Ona paskudnie wygląda.
Czekaj, kurde.
Och. Możesz nawet z gotowców, z gotowych styli korzystać, Micha, jak będziesz chciał ją pobierać.
Czekaj, dobrze. O, tak. Buty jeszcze trzeba założyć, ja pierdzielę. Hmm. Kurde, jakieś, do tego by się przydały jakieś takie na obcasie, czy na czymś? Dobra, nie widać, bo to długa sukienka, to niech będzie to.
Micha, masz pięć minut około.
No to dobra, to na luzie. Już się bałem, że jestem w dupie jakiejś.
<laughs> Ja chcę zobaczyć jej twarz. Ja chcę zobaczyć twoją twarz.
No u mnie <laughs> wygląda po prostu. W sensie, no, no nie jest źle, tak? No mogło być zawsze gorzej. Ale...
Hmm.
No, wygląda... Jej morda jest teraz taka, gdyby się nie uśmiech... Czemu mi się nie zapisały wszystkie fryzury? O nie, dlaczego?
Tu się nie zapisują.
O Boże, teraz muszę jej za każdym razem włosy klikać.
Dobra, to są z romantycznego.
Dobra, nie wiem, tam da... biorę ją
E, e, Pamiętaj o filtrach, że będzie ci
w to.
Uh-huh.
łatwiej.
Oh, no.
O, tu, tu ładnie wybrałem ją, dobrze, z gotowych styli. O Jezu, co ona ma na łbie? Dawaj te włosy. Głupia. Gotowe style. Ze sportowych. Muszę jej dać coś takiego, co...
Ej, ja tego nie przemyślałem, bo ja nawet nie wiem, w co ją ubrać. Ech, sam się wkopałem teraz.
Samus. Uh-huh.
Takie ubiorę.
Uh-huh. Shafiba.
Co ona...
Kurde, ona musi czym...
Czemu ona ma okulary do snu?
Ej, ale ona musi w czymś dobrze wyglądać, ona we wszystkim wygląda źle. <laughs> O Boże. Michała, my się nadajemy.
Nie wiem, tu jej dam takie.
A ja się pytałem Michała na początku odcinka, znaczy przed odcinkiem, chcesz grubą simkę czy chudą? On powiedział, że chce grubszą.
Grubo, grubo.
Hmm.
Super będzie. W ogóle jeszcze pokażemy nazwę tej simki, tak, tak, tak a propos.
Ugly to Beauty Challenge?
No ale z, nazwę konta, z którego pochodzi. Się urwała.
Yy, wiecie co, ja w, ko w komentarzu, w komentarzu dopniemy, Michał, bo ja pogramy na jednym koncie i pamiętaj, że nie mam dostępu do tego.
O, dobrze. A no jo.
Albo czekajcie, ja mam dużo czasu, dam Michałowi fory.
No.
Mm.
Ogólnie, ja sobie, po...
Nie no, mi zostały już tylko trzy stroje.
znaczy ja sobie pobrałem.
O, ten jest na nią dobry.
Tutaj macie taką nazwę.
Ah, Nursho.
U mnie już pokazałem, żeby nie było.
A.
O dopływanie.
Yy.
Dobra, to jest gotowe. Yy... Coraz ciężej jest, nie ukrywam.
Mm. O, może... Nie, tam to było...
Zonsamu.
Ej, ja naprawdę korzystam już tylko z gotowych styli. <laughs> Bo się boję, że nie zdążę. A tak to przynajmniej mam jakieś ubezpieczenie.
Spokojnie, mamy cztery minuty.
Uh-huh. Uh-huh.
cztery minutki jeszcze, więc
Shafiba.
<clears throat> Dobra, to tu to zostanie.
jeszcze czasu a czasu.
Tutaj mi się to nie podoba. Ja bym jej jakąś sukienkę pierdalną.
Dzielną.
O, taką może. Na zielono? Jest coś zielonego? Jest to... O nie, to jest paskudne.
Mm. Dobra, jeszcze na zimno, na zimną pogodę tylko strój.
Mm, mm. No nie będzie, tylko ten kapelusz teraz. Get out. Bo paskudne. Mm, do pływania niech zostanie.
Boże, ej, to ona ma nogi, czy co to jest? Ja bym to nogami nie nazwał.
<laughs> Nie, dobra, nie ubiorę ją jej w to.
Ym,
Dobra.
Masakra ogólnie.
O, no mam dużo czasu, super, zdążę.
Ej, ale na serio, masakra, ona wygląda ładnie. <laughs>
A, no to wiesz co, spadaj.
Ona ma nogi, czy ona co to ma? Bo ja bym to nogami nie nazwał.
Boże, jak te brzydkie buty. Nie, to? Nie, to też nie pasuje. Kurde, dobra, na płaskim. Dobra, pasi.
A nie będzie to.
Ta piżama niech będzie, ten strój do biegania niech będzie. Ja wiem co...
Są jakieś...
O, wiem co zrobię. O Boże, ale to będzie chamskie.
Dobra, jeszcze makijaż trzeba zrobić na wyjściowe. E, dobra, makijaż na szybko.
Czekaj.
Ja się nie znam w ogóle na tapecie, więc...
O.
Wybaczcie mi. Wiem, że zaraz znajdę tutaj dużo chłopców, którzy mi powiedzą, jak się malować. Ale zostańcie przy swoich radach dla siebie. Ja, ja się nie zamierzam malować jeszcze.
Czekaj, ja jej mordę zasłaniam okularami wszędzie. To jest genialne posunięcie.
<laughs> Nawet do snu?
<laughs> Nie no, do snu to zostawię. O, niech będzie.
Dobra.
Do snu zobaczysz jej twarz.
Zobaczymy, ile jeszcze czasu.
Mm.
E, półtora minuty mamy, Michał.
Ty, ale jak ty chcesz... A ty nie będziesz pokazywał mojej simki, co nie?
E, Nie, nie będziemy pokazywać.
O, będą musieli przechodzić między kanałami.
Wrzucisz na swój kanał. Mhm, tak, cwany jest.
Mm, ale inteligentne. Dobra, nie, ono to wygląda, jakby to była jakaś podomka. Ja jej zmienię tą sukienkę na szybko. Cokolwiek innego. Też długie.
E, kurde, kolczyki, zapomniałem dać kolczyków.
Nie, wygląda źle. Boże, jej figura jest obrzydliwa.
Kolczyki,
Ja nie dodałem kolczyków.
e, kolczyki, kolczyki, kolczyki. Zdążę czy nie zdążę? Mam półtora minuty.
Ile zostało?
Nie wiem. Mm. Dobra, nie będą. Kolczyki i tu.
Czekaj.
Tu też by pasowało. E, te?
Dobra, o. Na wiejską babę ją ubiorę. Jej takie dowalę te.
<laughs> Perełki.
<laughs> O Boże.
Ej, ale wiecie co, ja się boję tak szczerze u Michała, jak będzie ta simka wyglądała, bo to będzie takie...
Wygląda strasznie.
No właśnie.
Wygląda okropnie.
Jeszcze szminkę tutaj taką ciemniejszą dajmy.
Nie. Dobra.
czterdzieści sekund.
O Jezu. Y, y,
czterdzieści sekund, ale... Eyeliner mocny. Dobra, niech będzie.
nie to, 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 kurde.
Okej. trzydzieści. Jak będziesz słyszał taki brzdęk, alarm, prawie się telefon poczaskałem.
Dobra, nie, ja już chyba gotowy jestem, już w dupie <laughs> z tym, pierdzielę to.
<laughs> Czy już jesteś gotowy, tak?
No, już wyłączaj ten tam.
Pauza.
Weź pauzuj, stopuj.
Dobrze, to e, może ja ci najpierw pokażę na spodzieleniu.
Dobrze, tylko właśnie... Okej, no dobra, bo mam... Dobra, patrzy mi na ten. No pokazuj.
Tak wygląda.
<laughs> Ale twoja jest nawet ładna.
W porównaniu do mojej.
Tak się i stroje prezentują. To no make-up.
Jest bardziej pulchna od mojej. Moja ma taką mordę po prostu.
Ale ja chciałem właśnie... Ja chciałem, żeby była pulchna, bo to jest jej atut, tak szczerze.
No nawet gites majonez, no. Kurde, <laughs> to teraz jak zobaczysz moją.
Tu nie miałem pomysłu. Dobrze, teraz czekamy na, czekam na twoją.
Tak, czekaj, to tutaj udostępnianie. E, nie to. Gdzie to są Simsy? O, tu. A to będzie się widział, czy nie? O nie, miga mi.
O, okno, okno, proszę, okno.
A, czekaj. A, mi... Czekaj, ja to... Wiesz co, ja tu zrobię magię.
Wiecie co?
E, zatrzymaj.
My to jesteśmy full professional ogólnie.
Full milion. <laughs> Ciekawe, czy to miganie w ogóle się nagrało na O B S, na pewno na milion procent. Dostaną epilepsji moi widzowie, wytnę im to. Gdzie to się zmieniało, kurde? W grafice?
Patrz, opcje, grafika i tutaj masz tryb ekranu.
A, tu. Yy, ale mam pełnoekranowe w oknie.
No to weź... Na serio?
Czekaj, to prze, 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 przetenteguję. No bo nie powinno mi wtedy migać, jak mam.
A weź nie grę, tylko y, cały y, obraz.
Monitor? A, no w sumie racja, dobra.
Tak.
No dobra, to niech będzie tak. Y, to, y, y, proszę, tak się ona prezentuje. <laughs> Ja przybliżę w ogóle jej ryj.
Co jej się z twarzą stało?
<laughs> To jeszcze od przodu nic, ale tutaj...
<laughs> Ej, czekaj, czekaj. Moja wygląda od boku o tak.
Czekaj.
Moja też nie jest za piękna.
Mm. No ale twoja wygląda lepiej. Patrz, czekaj, ja jej zdejmę te, te oksy i w ogóle to...
Przepraszam, ej, ale przepraszam, ale ta fryzura mi przypomina nas naszą koleżankę z Jasnej Góry.
Patrz na ten nos! Z Jasnej Góry?
Tak, która bardzo miała ból dupy o to, że się <laughs> miło nie zachowywać.
Już morda. No, um, to jest ona. To...
Weź cofnij, żebym widział, jakie ma okulary, żebym widział tak, wiesz, cały kształt.
Ale co się cofnęło? O.
To to się pojedynczo, o ładnie. <laughs> Pięknie.
No. Czekaj, teraz jej tu kliknę. I, i tak się prezentuje jej <laughs> ten wieczorowy, sportowy, do snu, żeby pokazać cielsko na imprezę. W ogóle na imprezę, kurde, teraz się nie pokażę, ale na początku mia- miała założone.
No. No.
Kurde, o, było. To jej założyłem na początku. No, tutaj ma to założone.
Czyli to samo co ja?
<laughs> Tutaj, tu założyłem jej taką kieckę, a na zimowe jest tak ubrana i ma oksy.
Okej. Okay. Ogólnie, ogólnie w komentarzach oceniacie, ko kogo Simka się bardziej podobała.
Czyja, le- czyja jest lepsza w ogóle?
Dla mnie Michała wygrywam, bo Michała ma ten styl.
W tym wy... <laughs> Ale spójrz na jej buty w ogóle.
Bo Michała ma ten taki styl fajny.
No taki wiejski.
Ten taki modny, co w Warszawie teraz jest, co wszyscy tak chodzą.
Ej, ale ty jej biodra mogłeś zmniejszyć, na serio. I tył.
Na... Chcesz mi mówić, co ja mam i... Dobra, tu jeszcze okej. Tu jeszcze okej, ale jak to wygląda? Jakby była kartoflem.
<laughs> Ale popatrz w sukience.
To stwierdziłem, że zrobię jej kształty. No przecież już jej bardziej tego nie zmiażdżę, brzucha jej nie zmiażdżę, tutaj wszystko się na czerwono świeci, ona jest najmniejsza. To już stwierdziłem, że ona będzie miała tutaj taką dupę, to takie uda, żeby chociaż miała jakąś figurę. Co prawda bąka, <laughs> ale figurę. No nieważne. <clears throat>
Dobrze, więc myślę, że wam odcinki się spodobały nasze. Zapraszam na perspektywę Michała, bo jest warto. Powiem wam, jest warto. Więc myślę, że wam odcinek się spodobał, więc bajo! Za mną był Michał.
By była.